Damian, Limanów jest już bezpieczny, czy jak tam było?
Jaki Limanów?
No ta stara wieś.
O kurde, w tej szafie mogę być. To jakieś inwalidzki?
O Boże. O Boże.
Ja też o 14 byłem w domu.
Nie ma nic!
O 14 byłem, nie? O 14 byłem w domu. O 14 byłem, nie?
Niedawstwo.
No ja we wtorek rano będę wyjeżdżał.
A rano?
Rano. Znaczy w poniedziałek rano, co ja pierdolę. W poniedziałek rano. Nie we wtorek rano, w poniedziałek rano.
Okej.
Dobra, uciekam.
No mówię, w niedzielę się ten. Wszystko będę podłączył, tu pakował. Mój brat.
Ja! Ja też jadę! Ja też jadę, chłopaki, naprawdę! Ja naprawdę jadę do ośrodka. Z Damianem. Nie no, żart nie jadę. Dobra, ja idę, bo mogą zaraz.
Ty tu z babcią zostaniesz.
I z Bartkiem.
Nie, Bartek ze mną jedzie.
Nie. On z tobą będzie w ośrodku?
Nie. Jedzie mnie zawieźć.
A myślałem, on tam zostaje,
Dobra, już idę, nara.
on myślał, tam zostaje chyba, z tobą. On myślał.
Ty, ale będą mnie mogli odwiedzać. To nie jest tak daleko.
A ja widzę, że cię twój brat młodszy lubi.
To ja go też kocham.
Wiem, o co chodzi.
Ale będę z nim się kontaktował. To już są messengery, Facebooki.
No to prawda.
Tak jak z wami się kontaktuję.
A.
YouTube'a można wszędzie prowadzić, tylko to jest tylko kwestia internetu i nic więcej.
Tak samo można nawet na laptopie.
Ja nie chcę laptopa, ja chcę...
Ale tylko mówię, że można na laptopie. Nawet.
Mhm.
Wiesz co, nie, ja nie biorę laptopa z tego względu, bo ja mam tu wszystko już, wiesz, poustawiane i pokonfigurowane i jak chcę tylko to podłączyć, zapowiedzieć streama i jechać z powrotem.
Ale mi...
Mieć komputer swój, taki jak miałem tu w domu,
Jeszcze, ale jeszcze niech ci brat biurko weźmie może.
żeby wiesz.
O.
Nie, biurka to oni tam będą mieli.
Muszę mieć, ośrodku muszę mieć biurko. Jak ośrodku nie mają biurko, muszę mieć. Albo stoi taki wiesz, albo taki stoik.
A jak nie będzie biurka, to zrobią tak, żebym miał wszystko dostosowane pod siebie.
Albo zrobią taki stoik, zrobią ci, nie?
Dyrektorka mówiła także.
Albo zrobią taki stoik, zrobią, może ci zrobią, nie?
No.